Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w materiale organizacyjno-aktualizacyjnym na wrzesień 2019 roku, który w założeniu ma być pierwszym z, mam nadzieję, cyklicznych materiałów, które mają się ukazywać co miesiąc, które będą zajmować się, jakie są plany z materiałami, seriami i ogólnie szeroko pojętą moją aktywnością na kanale właśnie na dany miesiąc. Ponieważ to jest pierwszy materiał związany z tym, to też przedstawię jak, dlaczego wyglądała moja aktywność w ostatnim czasie, tak, a nie inaczej i jak też to będzie się prezentować na troszeczkę dalszy odcinek czasu. Więc przejdźmy od razu do materiału, tutaj nie przedłużajmy i zajmijmy się tym, co jest najważniejsze. Przy okazji w tle tutaj mamy do czynienia z World of Warcraft Classic, czyli przywróceniem przez Blizzarda praktycznie tak zwanej wanilii WoW, która bodajże we wtorek została już wrzucona na serwery, można już od wtorku grać. Oczywiście na początku były gigantyczne kolejki, ale już teraz, jak widać, o godziny nawet tak zalogowałem się chyba około 9, 10 rano właśnie w niedzielę i nie było żadnych problemów z kolejkami, więc i nie ma żadnych lagów, więc ogólnie rzecz biorąc w tym momencie już się całkiem przyjemnie gra. Jak tutaj widzicie, w tle gram sobie Warlockiem, człowiekiem i będę tutaj w tle sobie dalej kontynuował umieranie właśnie jeśli chodzi o wanilę tutaj tą moją postacią. Dobra, przejdźmy teraz, rozpocznijmy od pierwszej rzeczy. Tak jak powiedziałem, to ma być pierwszy materiał i dlatego, dlaczego moja aktywność w ostatnim czasie wyglądała tak, a nie inaczej. Pisałem w zakładce społeczności, że bodajże jeszcze pod koniec maja, czy na początku czerwca, że ogólnie rzecz biorąc z powodu crunchu do E3 miałem, delikatnie mówiąc, <laughs> mało czasu wolnego, byłem bardzo zajęty, no i mój czas wolny praktycznie się wtedy strasznie skurczył, byłem po prostu bardzo zmęczony, bardzo padnięty, no i ogólnie rzecz biorąc wtedy było mi bardzo ciężko znaleźć w ogóle jakikolwiek czas na nagranie jakichkolwiek materiałów. Potem troszeczkę moje jakby obłożenie pracą zmniejszyło się, ale z drugiej strony te gigantyczne upały, ja nie będę oszukiwał, źle funkcjonuję właśnie w takich upałach i po prostu wolałem już jakoś się zrelaksować, zwłaszcza że wiem, jak dosyć ciężki rok, czy te najbliższe ileś miesięcy mnie po prostu czeka, więc postanowiłem sobie trochę bardziej właśnie zluzować, odpocząć, zrelaksować, gdzieś się wybrać na rower, czy po prostu nawet sobie po prostu posiedzieć i jakoś tutaj, tak jak powiedziałem, relaksować się, grając właśnie sobie na własną rękę. No niestety z tego wyniku też, czy z tego powodu ucierpiała moja aktywność na kanale, więc tak to wygląda. Ale teraz te upały troszeczkę powinny już na dniach, chyba od poniedziałku czy wtorku powinny już być troszeczkę lżejsze i ja też już zamierzam tak troszeczkę bardziej zorganizować swój czas wolny, żeby postarać się chociaż troszeczkę zwiększyć moją aktywność właśnie tutaj na kanale i to właśnie dlatego też Was informuję, jak to wygląda ta sprawa z moją aktywnością. No bo też uważam, że to byłoby, żeby też nie było takiej sytuacji, że powiedzmy znikam na dłuższy czas i wam nie informuję, dlatego też takie jest założenie tych materiałów cyklicznych, żeby przynajmniej była jakaś forma kontaktu tutaj na samym kanale. Jeśli interesuje was taka troszeczkę bardziej, nazwijmy to, pogłębiona forma komunikacji ze mną, kontaktu, to zachęcam do pojawienia się na Discordzie. Może tam wygląda, że nie jest dosyć dużo aktywnie, ale ja zawsze staram się wejść, czy rzucić okiem sobie przynajmniej parę razy dziennie, zobaczyć, czy ktoś coś napisał, czy porozmawiać. Jeśli macie pytanie związane z jakąś mechaniką, czy w ogóle po prostu porozmawiać, to ja <laughs> bardzo chętnie z wami sobie tam porozmawiam, dlatego zawsze zachęcam do pojawienia się na moim serwerze Discord. Link oczywiście znajdziecie w opisie pod materiałem. No to więc tak wygląda sytuacja do tej pory. Jak będzie wyglądać sytuacja w najbliższym czasie? No, najpewniej do kwietnia czy maja, zależnie od tego, jak się wszystkie sprawy powiedzmy potoczą, to ogólnie rzecz biorąc właśnie będę miał też dosyć duże <laughs> obłożenie pracą, też mnie czeka sporo crunchu, no i żeby wiadomo, pewien produkt tutaj został dopieszczony w miarę możliwości i żeby został wypuszczony w jak najlepszym stanie. No i z tego powodu niestety ilość mojego wolnego czasu też będzie maleć, im bliżej właśnie tego kwietnia czy maja, no to będę po prostu miał coraz mniej czasu, więc ta moja aktywność naturalnie będzie też spadać, no i pewnie też będę bardziej zmęczony i też tak to się wszystko będzie prezentować. Tak wyglądają właśnie plany, powiedzmy, na ten dłuższy okres czasu. To teraz przejdźmy do tej części, powiedzmy, właściwej, czyli cyklicznej. Jak wyglądają plany na wrzesień? Pierwsza rzecz, Dev Diary. Będziemy mieli teraz dwa w miarę regularne Dev Diary, w sensie z dwóch gier, czyli to będą Dev Diary z Europa Universalis 4 i z Hearts of Iron 4. Myślę, że może skupię się na formacie, właśnie zastanawiam się, czy zrobić to format tak co 2 tygodnie, że zbieram informacje właśnie z 2 tygodni, tak jak teraz robiłem na przykład z Europą w wakacje. Czy na przykład wrócić do cotygodniowego. Tylko tak naprawdę mi jest troszeczkę łatwiej, powiedzmy, już raz na te 2 miesiące, na te 2 tygodnie zebrać te informacje i je omówić, niż co tydzień właśnie wrzucać oddzielnie materiał, więc najpewniej będzie to wyglądać tak, że będę raz na właśnie te 2 tygodnie tutaj wrzucał te materiały z Dev Diary. Tak jak powiedziałem, Europa i teraz też zaczęło się Dev Diary z Hearts of Iron 4. I jeśli chodzi o Europę, zdaję sobie sprawę, że jeszcze nie omówiłem materiału, nie omówiłem Dev Diary z katolicyzmem, który ma być rework w 1.30, ale wydaje mi się, że tam informacje na ten moment nie było aż tak dużo, żeby zasługiwało na oddzielny Dev Diary. Też nie chcę jakby mieszać informacji z 1.29, więc poczekam sobie jeszcze tydzień i za tydzień omówię, czy właśnie w ten wtorek ma być nowy Dev Diary z patcha 1.29 Manchu i wtedy omówię właśnie dwa Dev Diary w jednym materiale z 1.29 Manchu, którego premiera ma mieć miejsce we wrześniu. A jeśli chcecie dowiedzieć się już teraz, co tam się znajduje, no to między innymi wiem, że Lukas zamieścił swój materiał właśnie na temat patcha 1.29. Jeśli chcecie właśnie już tak z mojej strony moje omówienie tego, co nas czeka, no to musicie się troszeczkę uzbroić w cierpliwość. Postaram się właśnie dwa Dev Diary w miarę zwięźle omówić w jednym właśnie materiale. Tak samo z Hearts of Iron 4, teraz mieliśmy drzewko celów narodowych dla Francji wypuszczone i za tydzień, jeśli dobrze pamiętam, ma być mechanika związana z jak ma wyglądać ruch oporu, jak ma wyglądać chyba zmiana z garnizonami i tym podobne rzeczy. Jeśli powiedziałem coś, czego nie było w Dev Diary, no to w takim razie tutaj <laughs> powiedziałem chyba coś, czego nie trzeba było, no ale to tak żartując, aha, nie udało mi się przywołać tego Voidwalkera. Więc tak, Dev Diary z Hearts of Iron też powinno się pojawić najpewniej właśnie po tym Dev Diary, które się ukaże w środę. Jeśli chodzi o materiały, czy serie, które chcę nagrać w najbliższym czasie i one są powiedzmy na 90% czy 80% pewne, najpewniej się ukażą. Mam nadzieję, że w tym miesiącu, jeśli nie, no to troszeczkę później. Jeśli chodzi o Europę, seria z Europa Universalis 4 jest w planach. Mam już plan, jaką serię chcę zrobić i to jest seria, którą jedna osoba mnie dosyć dłuższy czas prosiła. To będzie powiedzmy seria taka dedykowana dla tej osoby, ponieważ od dłuższego czasu się prosiła, czy prosiła mnie właśnie o nagranie takiej serii i to zostanie spełnione i właśnie taką serię zrobię. I ona się ukaże, czy zacznę ją nagrywać po wypuszczeniu patcha 1.29, no bo w tym momencie też biorąc pod uwagę to, ile ja mam czasu, no to w tym momencie powiedzmy nagrałbym 3-4 odcinki, a potem w międzyczasie, no wiadomo, nie miałbym czasu i potem pojawiłby się patch 1.29, który jak mówię jest we wrześniu, więc w tym momencie po prostu musiałbym nagrywać od nowa, więc tutaj, żeby po prostu nie mieć takiego wtopy organizacyjnej, to poczekam do wypuszczenia patcha 1.29 i wtedy dopiero zacznę się przymierzać do nagrania tej serii. Więc tak jak mówię, tak wygląda z Europa Universalis. Nagram też serię z Hearts of Iron 4, która ma mieć założenie taka seria bardziej edukacyjna, jeśli chodzi o sam sposób grania, czy właśnie taka poradnik, trochę tutorial. Tutaj zamierzam przede wszystkim zająć się, skupić na tym, no właśnie na mechanikach, czy właśnie co powinno się robić i tym podobne rzeczy, żeby przekazać właśnie tą moją wiedzę z Hearts of Iron 4 właśnie osobom, które są mniej doświadczone, czy mają mniej, nie posiadają tak szczegółowej wiedzy na temat samego Hearts of Iron 4. Więc tak to wygląda. To będą dwie serie. Nawet najpewniej na dniach pojawi się materiał, w którym właśnie będę pytał się, kim chcecie, żebym i jaki dokładnie charakter tej serii, powiedzmy, uczkowej do właśnie Hearts of Iron 4 przybrał, więc tam wam zadam pytanie i mam nadzieję, że wam mi odpowiecie i wtedy będę mógł się skupić już na nagraniu właśnie tej serii.
Hello.
Więc tak to wygląda, tak to się prezentuje, jeśli chodzi o tę serię. Trzecia seria, którą chcę nagrać i być może będę ją też streamował na moim angielskim Twitchu, to jest z Warhammera Total War Warhammer, który ma mieć premierę najnowszy dodatek, tak zwany Lord Pack, i to jest Lord Pack, taki troszeczkę, ja to nazywam crossover, czyli pomiędzy dwoma grami. To ma być Lord Pack, który będzie dodawał rzeczy dla Imperium, jak i dla Lizardmenów, czyli tak zwanych Lizaków. Jeśli graliście kiedyś w Warhammera bitewniaka, no to właśnie oni mieli ksywkę Lizaki. To ma być właśnie taki ten crossover Lord Pack i jestem bardzo, powiem, zajarany tym, co tam jest przedstawione, więc możecie się spodziewać serii właśnie też z Total War Warhammer 2 Hunter and the Beast, jeśli dobrze pamiętam, nazwa jest tego Lord Packa.
Have a good one.
Raczej nie będę nagrywał materiału przed takiego omawiającego tego, co nas czeka, ponieważ pewnie dosyć premiera jest dosyć szybko i no to też, żeby powiedzmy tego czasu nie marnować, no to już po prostu zacznę nagrywać same materiały z tego Lord Packa właśnie na kanale. Więc to są takie trzy serie, które są najbardziej prawdopodobne, jeśli chodzi właśnie o wrzesień. I też mam coś takiego w planach, tak zwany backlog, czyli rzeczy, które chcę od dłuższego czasu już nagrać.
Need help? For the Alliance.
I właśnie mam nadzieję, że uda mi się w końcu zebrać się trochę i nagrać jakieś materiały z tego. Jedna z rzeczy taka, która zalega na backlogu, to jest bodajże już teraz sobie staram przypomnieć, co ja chciałem nagrać. A, Age of Wonders Planetfall. To jest całkiem przyjemna gra, tak można powiedzieć taki troszeczkę 4X. Niektórzy mówią, że to jest na przykład połączenie XCOMa z cywilizacją, z Heroesem. Ja uważam, że to jest po prostu Age of Wonders, jak sama nazwa wskazuje, to jest takie bardzo logiczne, takie masło maślane mi wyszło, ale w każdym razie jest to bardzo przyjemna gra strategiczna i te paręnaście godzin, co tam spędziłem sobie z nią w sierpniu, no bardzo przyjemnie mi się grało, no i będę chciał właśnie nagrać przynajmniej jeden, dwa materiały właśnie z tej gry, żeby wam pokazać, jak to wygląda, jak można w to grać.
Takie jest założenie tego materiału. No i byłoby mi bardzo miło, jakbyście, nawet jeśli nie jesteście zainteresowani, mimo wszystko obejrzeli sobie ten materiał. To bo mi też jest tak trochę bardziej motywujące, jak widzę, że nagrywam materiał i ogląda tego troszeczkę więcej osób niż na przykład 5 od 10 osób na krzyż. Więc no jak mówię, to jest wtedy też takie bardziej motywujące i ja jestem wtedy też no po prostu bardziej zadowolony z tego, jak te sprawy się tutaj kształtują. To jest jeden z materiałów, które tak są na tak zwanym backlogu. Drugi materiał na backlogu to jest nagranie przynajmniej materiału z jednego z Steel Division 2. To jest gra, nazwijmy to Real Time Tactics, czy no można tak powiedzieć, że to jest taki troszeczkę Real Time Tactics, czy RTS, taki bardzo taktyczny, jakby on się, właśnie ten Steel Division 2 to jest po prostu operacja Bagration, czyli rok 1944, druga wojna światowa. Jeśli graliście kiedyś w takie gry jak na przykład Close Combat, to troszeczkę może wam to przypominać. Oczywiście to jest, skala jest kompletnie inna, mamy tam, te starcia są o wiele większe niż w przypadku Close Combat, kiedy w Close Combat mieliśmy powiedzmy tam starcia plutonu, czy tam powiedzmy do może góra kompanii. Tutaj mamy te starcia właśnie w Steel Division już raczej na poziomie batalionów. No i mamy już właśnie, to jest też druga część tej gry. Pierwsza działa się w Normandii i właśnie tak jak mówię, druga działa się w okolicach, czy właśnie to związane z operacją Bagration, czyli na froncie wschodnim, czyli mamy Sowietów przeciwko Niemcom i tutaj jest kampania już taka bardziej otwarta, czyli po prostu tam mamy jakieś tam operacje do przeprowadzenia, mamy właśnie mapę kampanii, w przeciwieństwie do Steel Division 1, gdzie mieliśmy takie po prostu oskryptowane parę misji na każdą stronę, więc to jest troszeczkę ciekawsze i plan jest taki, że chciałbym nagrać sobie przynajmniej odcinek 2 też i pokazać, z czym się je ten Steel Division 2, jak to wygląda. Nie jestem jakimś super wybitnym graczem, ale właśnie tak na jeden czy dwa odcinki i mam nadzieję, że mógłbym was troszeczkę zainteresować i pokazać, jak to wygląda właśnie, jeśli chodzi o ten Steel Division 2. To jest drugi materiał z tak zwanego backlogu. Trzeci materiał na backlogu, który chciałbym prędzej czy później w końcu wrzucić,
Can't carry anymore. Inventory is full.
to jest taki kolejny materiał na backlogu, to jest po prostu Battletech. Już miał dwa dodatki. Ja kiedyś mówiłem, że nagrałem nawet jeden materiał, w którym chciałem zacząć nagrywać całą serię, no ale jakoś <laughs> jak zwykle wtedy sprawy się rozbiły o mój czas wolny, czy moją jakąś tam chęć, no i do tej pory jeszcze nie nagrałem tego materiału z właśnie Battletech. No i tutaj mieliśmy Bodajże na początku czerwca czy pod koniec maja mieliśmy właśnie materiał, czy nie materiał, tylko wyszedł kolejny dodatek, czyli właśnie Urban Warfare. No i w końcu chciałbym sobie nagrać przynajmniej też pojedyncze czy dwa materiały i pokazać wam właśnie, jak się prezentuje Battletech. I nawet kiedyś myślałem, że można nagrać oddzielny materiał związany właśnie z całym tym lore, tak w pigułce tego świata właśnie Battletech, który jest bardzo ciekawy. Jeśli chcecie zacząć oglądać, dowiadywać się, jak to właśnie wszystko wygląda, to polecam. Jest taki kanał na YouTube, który się nazywa Black Pants Legion i on nagrywa taki materiał, taki bardzo wnikliwy, jeśli chodzi właśnie o lore Battletech i tam właśnie teraz niedawno nagrał jeden z materiałów o wojnie domowej w Amaris Civil War. I to jest naprawdę solidny materiał, według mnie polecam. Jak będziecie chcieli, no to możecie, to potem też wrzucę tutaj linka pod materiałem. No więc takie są, powiedzmy, te materiały takie backlogowe, takie najbardziej prawdopodobne, tak mi się wydaje. Jeśli o czymś zapomniałem, no to mam nadzieję, że sobie przypomnę. I mój jest też plan, tak myślę, żeby można nawet wrzucić sobie jakiegoś takiego spreadsheeta, które mógłbym tam podlinkować, powiedzmy, na Discordzie, czy tutaj też pod materiałami, w którym po prostu będę zaznaczał, co jest jakby na tym backlogu, co jest bardzo prawdopodobne, co nas, powiedzmy, w danym momencie, w danym miesiącu nas czeka, jeśli właśnie chodzi o ten kanał. Dobrze, tak mi się wydaje, że chyba tutaj większość rzeczy omówiłem, więc tak podsumowując, co nas czeka na najbliższym czasie. Dev Diary, mam nadzieję, że też 2 do 3 serii uda mi się rozpocząć, przynajmniej nagrać właśnie w sierpniu, nie w sierpniu, tylko we wrześniu. I mam też parę materiałów takich backlogowych, które też chciałbym nagrać i one będą raczej takie krótsze. Tam 1, 2, 3 materiały i to tak to będzie się prezentować. No i niestety, tak jak powiedziałem, no perspektywa mojej aktywności na najbliższe tam te parę miesięcy, czyli to właśnie do kwietnia, maja, no to niestety z mojej strony to nie będzie, to będzie wyglądać dosyć tak sobie. Dobrze, ja wam życzę miłego dnia, miłej niedzieli, ostatni dzień wakacji, pewnie dla niektórych. Dla niektórych być może jeszcze cały miesiąc, bo na przykład są na studiach, a dla niektórych to na przykład może się szukają dopiero do urlopu. Więc także jak ja wam życzę miłego dnia, dzięki, trzymajcie się, no i zobaczenia w kolejnych materiałach i mam nadzieję, że szybciej niż za miesiąc w kolejnym cyklicznym materiale. Cześć!